Dzień dobry, przyjaciele, dzień dobry! Tak, <laughs> dzień dobry. Moi drodzy, nowy filmik na kanale i dzisiaj oglądamy znowu eksperymenty. Coraz będzie więcej, znaczy będzie więcej po prostu eksperymentów, bo nie dość, że fajnie się ogląda, to po drugie, po piąte to nawet fajnie podobają wam się, poczytam o komentarze, więc wiem, e, podobają wam się, także e, nagram więcej. Moi drodzy, więcej będzie, jeżeli będziecie subskrybować ten kanał, lecimy po jak najwięcej. Oglądacie, podoba się, łapeczki do góry oraz subskrypcje, naprawdę mile widziane, a w moim serduszku robi się coraz cieplej wtedy i mam motywację. Zaczynajmy! Kola wlewana do kibla. <laughs> Dobra, zaczyna się śmiesznie. Moi drodzy, wszystkie filmy, które dzisiaj oglądamy, są w opisie. Dobra, no nie, nie chcę oglądać kibli ostatnio, nie chcę, okej? O, to może być jakaś e, mikstura, moi drodzy, babci Jagi. E, fery jakieś i mentosy. Co się z tym stanie? Ho, ho, mm, nie, nie spodziewałem się takiego efektu. Patrzcie, w ogóle tam jest jakiś ten Enderman. <laughs> Tam w tle nie no, jakaś tam pani stoi, czy kto. Chyba że on dronem leci. To też jest możliwe. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czemu on tam tak stoi. Ale ja nie spodziewałbym się tego, że to tak naprawdę tak wybuchnie. To, to znaczy na pewno to te fery właśnie. Ten płyn do naczyń tak zrobił. O kurde, to się rozrasta. Na stówę płyn do naczyń to zrobił. Gdyby nie płyn do naczyń, to to by nie miało efektu takiego. Totalnie. Ale patrzcie, co to robi. Tak się rzucić teraz na to. Ale się piana wielka zrobiła, oż ty. Ale nawet nie wlał tego dużo, tego płynu, nie? On tak po prostu sobie ten... Ale fajna mikstura, może kiedyś to przetestuję, kurczę, na ogródku, co? Ja. To może być dobre. Szczerze. Czemu by nie? Czemu by w lato czegoś takiego nie zrobić? Bo chciałbym w ogóle jakieś vlogi sobie ponagrywać jak za dawnych lat, nie? Gąbki do naczyń, znaczy do, no, do czyszczenia po prostu. I one są sklejone? Nie, są tak po prostu jakby połączone, nie? Bo one takie... O. Nagrzany nóż do miliona stopni. <laughs> Ale jak to przychodzi przez to jak w masełko. Ho, ho, ho. Jak fajnie to wygląda. Pewnie tam śmierdzi w ciule, ale my tego nie czujemy, my tego nie czujemy. My, my tylko patrzymy, moi drodzy. Że to serio się wbija tak. No to fajnie wygląda. Ho, ho. O, nawet troszkę tam było słychać dźwięku tego, jak to się topi. Ciekawe są te eksperymenty. Jeśli tak... Nie wiem, czemu to się fajnie ogląda, ale to jest tak, że niby to jest głupie, jak to się ogląda, ale to strasznie wciąga. I chce się to dalej oglądać, nie wiem dlaczego. O Jezu. Niszczarka. Właśnie dawno w ogóle niszczarki nie oglądaliśmy. Cała kamera w coli. Chociaż mam, mam, mam chęć, mam chrapkę na niszczarkę. <laughs> Mam ochotę. No Kala Cola nie jest satysfakcjonująca, bo tego już za dużo razy oglądaliśmy, moi drodzy. Jeżeli ktoś śledzi mój kanał, to wie. Tutaj mamy arbuzik. Czy to będzie tak? Nawet robiłem ten eksperyment chyba u siebie na ogródku. <laughs> Co śmieszne. I u mnie efekt nie był zbyt zadowalający, ale przez co... O, ale jest płyn do naczyń i tu będzie wybuch. To szczerze, szczerze mnie mega ciekawi, bo ja robiłem tylko z... O kurde.
O, jeszcze kolor, jeszcze czerwony kolor jakiś. O, to może być mocne. Ja tylko mentosy i do coli wrzuciłem i to ża- żaden efekt, moi drodzy, ale ten płyn do naczyń to jest... To jest złoto, naprawdę. Tyle mentosów. O Jezus, jestem ciekaw, jak, jak to, czy to wybuchnie, jaki to będzie miał kolor. Pewnie musi być czerwony, nie? To dzieje się coś? O kur... De, eee, nie ma być przekleństwa, o kurde. <laughs> Ja pierdzielę. Ale jak on by dostał w twarz tym? Ale mnie to dziwi, lol, że to taki wybuch powoduje. Ja to robię, moi drodzy. Jak się zrobi cieplej na dworze, ja to robię. To jest tak proste, wystarczy mieć płyn do naczyń, mentosy i kole. I sztos, ja. A z tego wylatuje jeszcze piana. Za... Ale piękne. Nie, to robię, moi drodzy, to jest pewne. Przypomnijcie mi potem. <laughs> Ale ja to będę chciał zrobić. Zapiszę sobie to potem w pomysłach na filmy. <gasps> Kula w cukrze. To się robi ten. Jak to się nazywa? Yy, kurczę... Na patyku. Ja nie zapomniałem, jak to się... Wata cukrowa, ale jestem głupi. Wata cukrowa. Takie coś zostaje właśnie w tej maszynie zawsze po wacie cukrowej. Taki roztopiony cukier. O, ale to się wbiło. Ciekawe, do ilu stopni jest ta kula nagrzana. <laughs> O, jak to się wbija, easy. Easy. To się teraz gotuje. Kurde, znowu jestem głodny, mam ochotę na watę cukrową. <laughs> Tak sobie przypomniałem. Jak ty to wy wyciągniesz? Oho, to rozwaliło się. Ale fajny eksperymencik, fajny. I teraz tak, moi drodzy, oblizać tę kulę albo ją zjeść. Niezbyt bezpieczne. O, coś w piasku będzie, moi drodzy. Nagrywałem już takie filmy, gdzie była Coca-Cola wlewana do, do ziemi i właśnie mentosy tam dawali. No to może znowu coś takiego będzie, zobaczymy. Jakieś rury. I to chyba faktycznie to będzie. Tylko że tu cztery rury była, a ostatnio była jedna, więc nie wiem. Ta zakop. Jezus, było wziąć jakąś większą łopatę, to jest tak mała łopatka. Chociaż nie potrzeba w sumie więcej. O, fajnie to wygląda. Na stówę tu będzie kola. O, Fanta. Sprite. Aha, to różne będą wlewane. Ciekawe, czy to wszystko w jednym momencie, tylko to się wygazuje. Oni, on by znowu musiał ten płyn dodać. Ciekawe, czy doda ten płyn. Jak doda płyn, to to ma moc, moi drodzy. Musi, proszę, dodaj ten płyn do naczyń. Tak jest! To będzie dobry eksperyment. To będzie naprawdę mega. Ho, ho, nie mogę się doczekać. Na cztery kolory. Sprite biały, cola taka czarna. Oj, a barwniki jeszcze. Dobra, to będzie chyba najlepszy eksperyment w tym odcinku, moi drodzy. Tak mi się wydaje. Tylko coś mało tych mentosów ma.
Coś się dzieje? Pa, wypływa. Huhu. O ja, ale to rośnie szybko. O, ale jaki ten niebieski kolor zrobiło. Ale piękność. Patrzcie, to wypłynęło tak bez koloru i na końcu ten niebieski tak wybuchł. Ja pierdzielę. Kocham oglądać eksperymenty, moi drodzy. Jak to? Patrzcie te kolory, ten pomarańcz. Nie, ja to robię, widzowie. Ja naprawdę nie wiem co jak co, ale ten eksperyment, uwierzcie mi, zrobię, zrobię go. Co prawda może troszkę zasypiany ogródek będzie, ale to jest... To jest tylko kola i płyn do naczyń, to nic takiego. To jest do mycia. Jak to dziwnie wygląda. Ha, przejeżdżona kola przez samochód. No to już jest... Chyba że coś zmieni w tym. Co planujesz? Mentosy? Czemu mentosy? Balonik! Mhm. Dobra, to może być ciekawe. W ogóle w tym odcinku jakoś tak me- mega ciekawe te eksperymenty są, mam wrażenie. No i jazda, mordo. Napełnia się, ale się nic nie dzieje takiego. No, no pianuje się. O co jakby tam był ten płyn do naczyń? Ohoho, to by było mocne. No nic takiego, to wybuchnie, nie? No. Kurde, ten płyn do naczyń to jest gold, naprawdę. Balon wypełniony tymi kulkami orbizowymi, nie? Dla, dla zabawy. Ostatnio pisaliście mi, że to na przykład jest do zabawy, do kwiatków albo do czegoś takiego, ale... I to by było na tyle. <laughs> To by było na tyle, to fajnie wygląda w slow-mo. Kolejny eksperymencik, moi drodzy. Kola jest z mentosami. I ta kola jest, znaczy te mentosy są przyklejone klejem na gorąco. Będzie wybuch. On to odwróci i co się stanie takie? Co? Takie ściśnienie powstało, że to tak... Pa, jak rakieta to wystrzeliło. Jak końcówka była, jak... Jak to wywaliło do góry. <laughs> Ale dziwne. Napiszcie, że w komentarzu, czy, czy spodziewalibyście się tego, że to tak wyleci mega do góry. O, mamy teraz fajną kamerę. Po, poza kamerę to aż wyleciało jeszcze. Ale epickie. Akwarium! Jak tego też dawno nie było, moi drodzy. Akwarium! I co to jest? Soda? No nie wiem, tu jest... No soda chyba, nie? Tak, to jest raczej soda. Wsypuję sodę. Nie wiem, to jest albo w Rosji, albo w Ukrainie teraz. Nie wiem, gdzie to jest. Ja tak podejrzewam. W, w całe, całe... A to on chyba kilka pudełek tego wsypał. Tej sody. I co? I soda z Coca-Colą. To jest znowu jakiś eksperyment. Nie wiem, nie wiem jak... Nie wiem, czy to jest do końca soda, ale chyba soda. Nie wiem, jak reaguje na kolę, tak szczerze, ale zaraz zobaczymy. Chemikiem dobry nim nie jestem, ale sprawdzimy.
Czemu on ma taką dziwną kolę? Czy... To jest kola? Dobra, to jakiś po prostu pod dziwnym światłem. No jest normalna kola chyba. Ale jakoś się nie gazuje zbytnio. Chociaż dziwnie wygląda w miarę. O, jest fe... Jezus, co to za kombo jest? Jakie kombo. Dobra, uciekaj, gościu. Ja bym stamtąd uciekał. Ho, ho, loci do góry! I... No tak nie widać, czekaj, bo czemu to się tak dymi? To przez tą sodę się tak dymi. Ja pierniczę. O, lepsza kamera. Dobra, i tak nic w niej nie widać. A i wylatuje teraz to. Pierdziele, jaki eksperyment. Coraz lepsze te eksperymenty, moi drodzy, oglądamy. Nie wiem, to mi się naprawdę podoba. Ja to będę, sam na własnej skórze będę chciał zrobić. Płyn do naczyń, cola, mentosy. Starczy. Do szczęścia. <laughs> To wylatuje. O, maczeta, maczeta. I on tak musi, ale mocno w to walni. Pra... moc... Jest jakaś slow kamera, slow-mo kamera? Jest. Wszystko przepołowiło. No to naostrzony jest, widać fest. Pa w ogóle jakie ma, jakie on ma wdzianko. <laughs> Jakie wdzianko. No, wszystko, wszystko naraz wzięło. Myślałem, że nie da rady taka maczetka. Co to jest? Czemu to jest jakiś baniak z coli? On sobie pewnie sam zrobił ten baniak. Kupa mentosów i co, może jeszcze płyn do naczyń? Co się stanie? Brakuje płynu do naczyń. Brakuje mi tu płynu do naczyń. Wla aha, wlał wszystkie kole do tego. Nawet nie widać, bo jest czarne. Jest, dobra. Przez taki otwór mały, wiecie co to będzie? To będzie apokalipsa. To będzie apokalipsa jak nic. Ale to będzie mocne. Balon? Czemu balon? O Boże, ja... To może być mocne, widzowie. Ja już się boję, ten balon pęknie jak nic. Przecież to z taką siłą leci do tej góry. Zaraz się przekonamy. Ho, ho, ho. Jeszcze jaki ten balon jest wielki, dobra. To będzie mocny eksperyment. Aha, po powietrze sobie troszkę ten, okej. Naciągnij to, gościu, naciągnij. Leci. Leci. Pa, pa. <laughs> Jaka moc! Pa, jak to leci do góry jeszcze. To nie dość, że napełniło ten cały balon, który wybuchł. Co się dzieje? Nie mogę. Ja też chcę takie coś zrobić. Moi drodzy, w tym odcinku byłoby to na tyle. Szczerze powiem wam, naprawdę dzisiaj mi się mega oglądały te eksperymenty. Chcecie więcej, dajcie znać. Nie, ja muszę, <laughs> w lato muszę zrobić taki eksperymencik z tym płynem do naczyń, kolą i mentosami, bo no, mega mi się to spodobało dzisiaj. Ja mam hype'a na to, moi drodzy. Subskrybujcie kanał, łapeczki do góry, jeżeli chcecie więcej. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siema.